Teraz jest taka moda, że ludzie kupują coś za dziesięć euro, pokazują, co i ile można kupić właśnie za dziesięć euro. No to spróbujmy, zobaczymy. Wchodzimy właśnie do Edeki. Znaczy Edeka jest za mną, ja już jestem w środku, ale dzisiaj jest bardzo mało ludzi. Jest drugiego stycznia, dziesiąta chyba dwadzieścia rano. No to ruszamy. Numer jeden na naszej liście z tych dziesięciu euro to będą ziemniaki. dwa i pół kilo. dwa i pół kilo za euro pięćdziesiąt. I lecimy dalej. Numer dwa na naszej liście to będzie makaron. Makaron weźmiemy taki na promocji, tylko nie spaghetti. Weźmiemy taki o, bo to można i do zupy wykorzystać, i do jakichś łazanek, i do różnych rzeczy. Dobra. Czyli numer dwa, siedemdziesiąt dziewięć centów, żeby łatwiej się liczyło, osiemdziesiąt centów. Mamy produkt numer trzy na naszej liście. Kości wołowe. I tu mamy numer cztery na naszej liście, czyli kapusta kiszona. Zobaczymy, co z tego ugotujemy. A nasze cztery produkty już są na taśmie i zaraz będziemy płacić. A więc nasze zakupy do dziesięciu euro już za nami. Zapłaciliśmy tyle, czyli osiem czterdzieści pięć. Zobaczymy, co z tego ugotujemy. Przy czym tu mała uwaga, te kości z mięsem, w mojej ocenie na ten kilogram, który tu jest, to jakieś trzydzieści czterdzieści deko będzie mięsa. Czyli co mamy? dwa i pół kilo ziemniaków, pół kilograma kapusty kiszonej, pół kilograma makaronu, no i kilogram kości z mięsem. Zobaczymy, co z tego ugotujemy i czy będzie dobre. Nasze cztery produkty już mamy na stole, czyli mamy te dwa i pół kilograma ziemniaków, pół kilo makaronu, pół kilo kapusty kiszonej, no i nasze mięso, kilogram z haczykiem, jest nie, kilogram i niecałe sto gramów. I zaczniemy od tego, że to mięso opłukamy, wrzucimy do dużego garnka z wodą i niech się już gotuje. W tym czasie obierzemy ziemniaki, pokroimy i zastanowimy się, jak to zrobić z makaronem i z kapustą. No oczywiście doprawimy to, bo tak jak już mówiłem, osiem czterdzieści pięć zapłaciliśmy, euro pięćdziesiąt pięć można było wydać na przyprawy. Nie wydaliśmy, bo mamy je w domu. Dobra, co my tu z tym zrobimy? To bierzemy. Co to jest? Kości wołowe z mięsem. Jak widać, mięsa jest tu dość sporo, więc to będzie tak naprawdę mięso po prostu. Kości się wygotują, będzie trochę rosołu, trochę takiej zupy. Co z tym zrobić? No, trzeba to opłukać. Płuczemy, wrzucamy do garnka z przyprawami, a w tym czasie przygotujemy sobie resztę.
Dobrze, to trzeba. Tak, tutaj mamy w garnku przyprawy i wrzuciłem jeszcze kawałek selera, dwie marchewki i kawałek pora. Dlaczego to wrzuciłem? Zaraz będą pisać, że miałeś do, z tych produktów zrobić, co kupiłeś. Ano dlatego, że miało to być do dziesięciu euro, a wydali nam euro pięćdziesiąt pięć. A za euro pięćdziesiąt pięć kupicie dwa razy tyle tych, tych warzyw do zupy na takiej tacce w sklepie. Więc uznałem, że to po prostu dodamy i tyle. Czyli tutaj wrzucamy to mięso. O, jak to się mówi, rachu ciachu. I gotowe. Dobra. Musimy to nalać wody. Ja to leję na oko. Ten garnek ma około cztery litry bodajże. cztery i pół, może pięć, nie wiem. Więc lejemy wodę. Tak nie do, tak większe pół, żeby, wiecie, jak się gotuje, żeby to nie kipiało. No to działamy. Bierzemy te ziemniaki. Miska na stół. I zaraz będziemy obierali sobie. No więc tak, ja tu sobie teraz pokroję te ziemniaki, a w międzyczasie powiemy sobie jeszcze raz, co my tutaj w ogóle tworzymy. Pamiętajcie, że gotujemy w budżecie do dziesięciu euro i mamy do dyspozycji kilogram mięsa, ziemniaki, dwa i pół kilo, czyli kilogram nawet nam zostanie jeszcze, kiszoną kapustę, makaron. No i co? Jak ziemniaki już pokroimy, to w tym czasie nam się to mięso podgotuje. Dodamy tam kiszonej kapusty, żeby ona najpierw się podgotowała, do tego ziemniaki, a makaron gotujemy osobno, tak żeby nie był za miękki, ale jak wam wyjdzie za miękki, to też nikt się chyba nie pokapuje. Dobra, lecimy dalej. Więc jak widać, nasze ziemniaki już są pokrojone, przykryte folią i odstawiamy to w chłodne miejsce. My teraz przeskoczymy dalej, a jak ktoś wykupił wersję dla wspierających, no to zobaczy sobie, gdzie to odstawiam i jak wygląda kawałek naszego domu. A my bierzemy drugi garnek z wodą, troszeczkę solimy, wiadomo, zagotować makaron, niech się ugotuje i potem polecimy dalej. Minęło kilka godzin, nasz rosół już gotowy. Pachnie zajebiście, smakuje też. Warzywa są już na boku wyłożone. Teraz odcedzimy to tutaj, czyli tu zostanie sam rosół. Tutaj oczywiście trochę rosołu zostanie i wrzucamy tam ziemniaki z kapustą i dalej się będzie gotowało.
No i pierwsza część naszego gotowania do dziesięciu euro już za nami. Tutaj mamy ten makaron, część, bo część jest tu już na talerzu. I nasz gorący rosół odcedzony. Jest bardzo gorący. Nalewamy, nalewamy sobie i możemy jeść. I popatrzcie, macie co najmniej cztery do sześciu talerzy takiego rosołu. Bardzo dobrego, pożywnego, zdrowego. Nie jakieś, za przeproszeniem, gówno z puszki. I cały gar będzie mięsa, znaczy kości z mięsem, ale kości wywalimy, czyli mięso z ziemniakami i z kapustą. Cały wielki gar. Także dwa dni jedzenia dla czterech osób spokojnie, za dziesięć euro. A myślę, że gdyby na przykład wziąć dwadzieścia euro taki budżet i zrobić zakupy na cztery dni, to mielibyście bardziej u-, urozmaicone i nie takie monotonne. Czyli robimy większe zakupy następnym razem i spróbujemy przygotować coś na przykład na cztery dni dla czterech osób za dwadzieścia euro. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, a za chwilę pokażemy, co tam wyszło z tego dużego gara z tym mięsem. No i mamy takie pytanie, czy to będziemy płukać, czy nie będziemy tego płukać? Czy to całe wrzucimy do tego garnka? Nie wiem, co wy byście zrobili, ale my to wrzucimy całe. Otworzymy, wrzucamy to do garnka. Dobra, zrobimy to profesjonalnie. Nie jest to mocno kwaśne, więc dodamy to w całości. Zdjąłem na chwilę z pieca ten nasz bulion tutaj, żeby w fajnym świetle to pokazać. No i co? Proste. Dodajemy kapustę kiszoną. Dodajemy, dodajemy całe, żeby to tam weszło. Dobra. Teraz możemy to rozmieszać. Tak. Tutaj nasze kości będą się dalej gotować z tą kapustą. Pachnie już to zarąbiście, naprawdę. Ten rosół jest, próbowaliśmy, rosół jest bardzo dobry i to będzie bardzo pożywne. Czyli taki garnek, on ma pięć litrów. Do tego jeszcze pójdą ziemniaki. Tylko najpierw musi się przygotować ta kapusta. I co wy na to? Jedzenie za, czy tam nie za, do dziesięciu euro dla czterech osób. Dobre, niedobre? Piszcie w komentarzu, komentarzu. A zrobimy challenge chyba dwadzieścia euro na cztery dni, bo wtedy jest większy wybór składników i można sobie urozmaicić. Zobaczymy. Zobaczymy, jaki będzie odzew pod tym filmem. A teraz lecimy dalej, postawię to dalej, niech się gotuje, a później dorzucimy ziemniaki. No jeszcze by trzeba by było kości z, tych, z tego mięsa wyciągnąć, albo inaczej, mięso oddzielić od kości i kości wywalić. No ale to niech się jeszcze pogotuje.
A więc zdejmujemy zupę na chwilę z pieca i będziemy dorzucali ziemniaki. Pachnie zarąbiście. Zaraz zobaczymy, jak tam te kości, czy mięso już odchodzi od kości, czy jeszcze nie. I jeszcze piętnaście minut, dwadzieścia, maksymalnie dwadzieścia pięć minut gotowania z ziemniakami i będzie gotowe. A więc tak, nasze ziemniaki już są w tym naszym wywarze. Przemieszamy to trochę i stawiamy z powrotem na gotowanie. Tak jak mówiłem, jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut max, może szybciej będziemy kontrolowali sprawę. Ma to być gęste, ma to być ugotowane na miękko wszystko, czyli coś, co będzie pożywne. Jak coś takiego zjecie, to wam się nie będzie chciało nawet słodyczy później jeść między posiłkami. Jak to jest, że kiedyś ludzie często sobie gotowali takie rzeczy z bardzo prostych, dostępnych, tanich produktów, a teraz wszyscy kupują jakieś gotowce półchemiczne. Tak jak te puszki z tą zupą. Myśmy kiedyś to na próbę kupili, taką puszkę z tą zupą. Wrzucę to na ekran, o co mi chodzi. I tam jest osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent to jest woda. To jest po prostu <laughs> woda. Reszta jakieś, nie wiem co tam jest, odrobina jakichś warzyw, odrobinka mięska, doprawione do smaku. Współczesna chemia czyni cuda. A tu macie kilo kości z mięsem. Tego mięsa trzydzieści czterdzieści deko na pewno było. Wszystko ugotowane, zdrowo. I do tego macie co? Kiszoną kapustę, ziemniaki. Oprócz tego jeszcze wyszedł nam rosół. Można było z tego zrobić zapiekankę. Nie chciało mi się. Ja to prosty facet jestem. Eee, gotuję. Jak ja gotuję, to gotuję prosto, tanio i szybko. <laughs> I zdrowo. Także piszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Zobaczymy, jak się to ugotuje. Zrobimy jeszcze taką końcówkę i podsumowanie. Nasza zupa już powinna być ugotowana. Przeniosłem to pod lepsze światło, bo jest wieczór. Także trochę zamieszamy. Spróbujemy coś tu wyjąć na talerz. A jak nie, to jeszcze wstawimy, niech się gotuje. Dobra, próba ziemniaka. O! Nie, to jeszcze musi iść do gotowania. Ale mięso, jak widać, jak widać, mięso dosłownie samo odchodzi, trochę paruje tutaj. Pachnie bardzo fajnie i na pewno będzie smakowało też bardzo fajnie.
Więc tak, wrzucam to z powrotem, wrzucam to tam zaraz z powrotem, wstawiam to jeszcze, nie wiem na ile, na dziesięć piętnaście minut, a potem kolejny raport. Przypominam, gotujemy do dziesięciu euro dla czterech osób. W zasadzie na cały dzień takie jedzenie jest. No i czas na finał. To się jeszcze, jak widać, gotuje, bo to teraz to zdjąłem z pieca. Teraz już na sto procent będzie mm, dogotowane. Chodziło o to, że te ziemniaki nie były jeszcze gotowe. Patrzcie, jak to jest. Znaczy nie wiem, czy to widać na kamerze, ale jakie to jest gorące. Dobra, test zrobimy. Teraz to mięso już odchodzi samo. Przedtem był trochę z tym problem. Dobra, test ziemniaków, uwaga. Test ziemniaków. Czy się... Tak, to jest to. To jest to. Drodzy Państwo, mamy to. Do tego jedną kosteczkę. Patrzcie, i o to chodzi. To ma, to ma odchodzić samo, widzicie? Widzicie to? To ma samo odchodzić od tej kości. Odchodzi, jest mięciutkie. No to dobra, krótkie, szybkie podsumowanie. Pachnie bardzo dobrze. Po prostu po zapachu człowiek już wnioskuje, że to jest dobre jedzenie, w sensie dobre, pożywne, zdrowe, mm, które da wam energię. No i co było na samym początku? Które jest tanie. Nie kupujcie jakiegoś gówna w tych puszkach. Wrzucam teraz tą puszkę tutaj na ekran, bo tym się nie najecie. Zjecie to, mało tego, że to zjecie, będziecie za chwilę głodni. To do tego się rozchorujecie za chwilę, bo to jest dziadostwo. Kupujcie proste produkty, jak najmniej przetworzone. Jak sami wiecie, wszędzie teraz w naszych czasach jest chemia. Więc po co kupować jakieś dziadostwo? Kupujcie proste rzeczy, sami gotujcie, będziecie zdrowsi. Jeszcze krótkie, szybkie podsumowanie. Co tutaj do tego wrzuciliśmy? Wrzucam na ekran, czyli tam były tak: ziemniaki, kapusta, mięso. Osobno był makaron jako rosół, który został odlany do innego garnka. Mamy pięć litrów, pięć litrów takiej zdrowej, pożywnej zupy. Na drugi dzień po tym gotowaniu to jest gorące. Patrzcie, macie taką pożywną zupę za osiem euro czterdzieści pięć centów plus to, co było w lodówce. Powiedzmy do dziesięciu euro gotowanie. Dla czterech osób Czyli dla czterech osób w gospodarstwie domowym i spokojnie przez jeden dzień możecie no, się najeść do syta od rana do wieczora tym. Do tego był jeszcze rosół, tak jak było widać, z makaronem. Tutaj resztę makaronu sobie dodałem ja, bo nie wszyscy lubią, a ja to tak akurat zjem. Nadmienię tylko, że my nie zawsze tak jemy. My jemy raczej normalnie, w sensie jakieś tam kotlety, nie kotlety, różne tam mm, dania. I to zależy od chęci, bo jak się chce, to się ugotuje coś lepszego, czy coś więcej wymagającego czasu. A jak się nie chce, no to coś też na szybko, ale rzadko stosujemy mm, takie jedzenie, takie gotowce, że wiecie, otwieracie do mikroweli i gotowe. Raczej stawiamy na to, żeby sobie to jakoś ugotować i w większości bardziej ugotować niż upiec. Polecamy spróbować. Polacy w Niemczech.